Hejo kochani na kanale, zobaczcie, jak nas zima zaskoczyła w Lubuskim. Także jest mega dużo śniegu, od paru dni już się trzyma. I ma być cały czas zimno i cały czas ten śnieg jakoś tam dopaduje. Dopaduje. No, co chwilę jakoś tam pada. I wyśpi. Ale... O, panda. Co w ostatnim filmie po opisie, bo w filmie nie było o tym mowy, ale po opisie mogliście zauważyć, że był to ostatni film z Kofi na kanale. Także zobaczcie, mamy tylko na razie dwa konie w stajni. Póki co, chodź. Chodź. Chodź, pokaż się ładnie, chodź. Tu im muszę posprzątać, ale jest tak zamarznięte, że nawet nie mogę. A miałam po prostu w zamiarze to zrobić. Zobaczcie na Iwy. O, taka. Moli, chodź. Chodź, Molinka. Nagrywałam tamten film jeszcze z niewiedzą, że Kofi jest sprzedana, <laughs> że Kofi się sprzeda. To było to parę dni przed. Także zobaczcie, no zostaliśmy z dwoma konikami na stajni. Obecnie mamy trzy konie. Co ty robisz? Co ty robisz? Obecnie mamy trzy konie ogólnie. Z czego Molly i Karmel jest na sprzedaż. Także jakby ktoś był zainteresowany, no to piszcie śmiało, możemy się dogadać zawsze. I co? Kofi pojechała, w sumie jakby to można powiedzieć, wróciła w swoje strony. Wcześniej też w tamtych stronach mieszkała i dalej mieszka, czyli tam, wiecie, w okolicach Zakopanego i w ogóle. Także wróciła. Wróciła, nie? I co mogę powiedzieć? Kto mnie obserwuje na Instagramie, no to mogli się zauważyć, tam oznaczałam nową właścicielkę. Dodaję z Kofi tam fotki i w ogóle, także na moim Instagramie wszystko jest. Też z postu pożegnalnego możecie zauważyć, tam jest jej profil nowej właścicielki. Także Kofi będzie miała bardzo dobrze, mam nadzieję. No, będzie miała dobrze, ma dobrze. Będzie się na niej dziewczyna dalej rozwijała. Nie? Molly? Nie Molly? W sumie nie wiem, co wam powiedzieć, no. Ja się zastanawiam, <laughs> jakby wam to powiedzieć wszystko, no. Było mi smutno. Bardzo mi było smutno, że akurat wiecie, no Kofi. Bo to jednak przywiązałam się do niej.
Było mi chyba za nią bardziej smutno niż za Da Vinci. Serio. Ale wiecie, z Da Vinci to tak, no nie wiem. Mam wrażenie, że z Kofi więcej przeżyłam. Zobaczcie, jak ona jest brudna pod brzuchem. Szok. Szok. I co? No została tylko Iwej i Molly. Myślę, że jeśli właściciele się zgodzą, to odwiedzę Kofi. Nagram wam z tego film. Także zobaczycie. Co? Co ty robisz? Także zobaczycie, jeśli do tego dojdzie. No wiadomo, no jak będę u Nikoli, czy tam w jej okolicach, to może zajedziemy, jak się właściciele zgodzą ją odwiedzić. Na pewno jakieś fotki postawiam na Instagrama. Jak coś, to link do mojego Instagrama macie w opisie, tam wszystko jest. O, Molly liże sól. Tam kopię. Przebiałkowana. Teraz ogólnie nie dawałam im jakoś przez zimę, wiecie, jak nic nie robiły, to nie dawałam im tak musli. Tylko przed jazdą sieczki i w ogóle i stały na samym sianie i zobaczcie, jak one dobrze wyglądają. I teraz już zaczęłam im dawać znowu musli z wysłodkami i w ogóle. Nie przejmujcie się, to jest normalny widok, zwłaszcza u tinkerów. Niestety. Z wysłodkami i w ogóle to bardziej dla Iwej. Żeby, wiecie, mokre jadła i zawsze im zalewam. Żeby po prostu mokre jadła, bo zdarza jej się kasznąć. No ale co tam, to tam. No. Zaraz nagram jakiś film, jak to jest żyć z dwoma końmi, bo naprawdę już dawno nie miałam tylko dwóch koni. Więc to jest dla mnie też, wiecie, takie w paru latach. Znowu. Znowu, nie. Nie. Molly. O. Co mogę wam powiedzieć? Czy dziewczyny przeżywały? W sensie chodzi mi o Molly i Iwej. Myślę, że na pewno jakoś tam odczuły to, zwłaszcza kto? Iwej. No bo wiecie, Iwej ją najdłużej zna. Nie wiem, czy Molly ją znała wcześniej. Nie? Nie pamiętam, czy ją znałaś wcześniej już. Czy stałyście razem? Możliwe, że stały razem. Jeszcze wiecie, w tamtych okolicach, jak były. Bo są z jednej stajni, z której kupiłam od Nikoli. No i już mówiłam o tym na kanale, ale często i tak dalej pytacie.
Czy Iwej zostanie sama, skoro chce sprzedać jeszcze Karmela i Molly, no i na to wychodzi, że wiecie, że zostanie sama. Ale nie, jak sprzedamy Karmela i Molly, to po prostu kupimy kolejnego konia, ale takiego konia, który już wiecie, naprawdę będę mogła na nim jeździć zawody, skakać wysoko i w ogóle, i już będzie taki bardziej doświadczony. No wiadomo, Karmel to potrzebuje cały czas pracy i jednak przy takim koniu no, trzeba poświęcić więcej czasu i ciągle z nim pracować, a nie tylko w sezonie, wiecie, letnie. No bo na to wychodzi, że tak mniej więcej z Karmelem było, dlatego wiecie, no starałam się, żeby on szedł i w tamtym roku, pamiętacie, był w treningu na zimę, żeby był cały czas w formie i teraz też jest w treningu, także też ma formę. Byli teraz na konsultacjach. Ostatnio wstawiłam film tam właśnie to z Kofi, to ostatni film to był z nią na kanale i tam, oj, też był trening z Karmelkiem, także jakby ktoś nie widział, to zapraszam, możecie obejrzeć sobie. Fajny film, udało mi się nagrać. Mam przynajmniej taką nadzieję, że wam się podobał. A to jest taki film typowo informacyjny, żebyście wiedzieli, dlatego on długi nie będzie, nic nie będę na tym filmie z końmi robić, tylko wam tak omówię, żebyście wiedzieli mniej więcej co i jak, bo też pytaliście się o social media właścicielki. YouTube'a nie ma, ale Instagrama ma, także możecie patrzeć sobie, co tam u Kofiany dalej słychać. I co? W sumie to nic wam nie powiem dalej na ten temat, no bo nie mam co. <laughs> Także myślę, że w tym filmie to by było na tyle. Czekajcie na kolejny film. Pa, pa.